Wow. O. O. Hej, piesku! Moje szorty! Aport! Wracaj, kundlu! Nie przebiegłby się pan z powrotem? Ej, laski! No przecież was nie zjem!
Nie idziesz nigdzie przez chwilę?
Matko, co za dzień.
Weź Snickersa. Głodny? Na co czekasz?
Apetyczny kąsek. Mhm.
Klej Super Atak. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Po obejrzeniu tej reklamy będziesz o trzydzieści sekund bliższy emerytury. Czy już wybrałeś? Założyciel naszego towarzystwa ma ponad sto dwadzieścia lat doświadczenia. Wybierz więc Winterthur, otwarty fundusz emerytalny.
Spójrz. To jest nasza przyszłość.
Tak, <laughs> to dobry wybór.
Skontaktuj się z naszym agentem lub zadzwoń do nas. Winterthur, otwarty fundusz emerytalny.
Początek dnia jest w twoich rękach. Możesz go zacząć tak, albo tak. Nowy balsam po goleniu Nivea for Men delikatnie pielęgnuje skórę podrażnioną podczas golenia. Intensywnie nawilżając, skutecznie wygładza skórę. Balsam po goleniu Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
El Brewery zaprasza na mecz.
Zapraszam teraz na reklamy, po których powrócimy na drugą połowę meczu Wisła Kraków G K S Bełchatów.
Patex Superfix to super hit. Łączy na trwałe i ma tak uniwersalne zastosowanie. Patex Superfix klei listwy ścienne, styropiany, profile, panele podłogowe. Patex Superfix zamiast wkrętów, śrub, kołków, gwoździ wewnątrz i na zewnątrz. Patex Superfix łączy wszystko. Po prostu klej. Patex Superfix firmy Henkel.
To nie jest restauracja wegetariańska. To centrum zdrowego życia. Oprócz duchowej pożywki zapewniam również odpowiednie posiłki. Mm. Oto recepta na życie wieczne. Voilà.
Po co zdrowo się odżywiać, jeżeli nie jeździ się naprawdę bezpiecznym samochodem? Nowy Renault Megane Cabrio. Zadbaj o siebie.
Toniesz w kłopotach? Wybierz Wavin. Jedynie Wavin oferuje kompletne instalacje sanitarne. Mamy sposób na każdą kroplę w Twoim domu.
Niezawodne instalacje.
Tylko z tym znakiem.
Bosman. Bezalkoholowe. A nie mówiłem? Nieźle rozbiera.
Bosman.
El Brewery zaprasza na mecz. Program sponsorowało El Brewery.
Od dwóch tygodni Wrocław terroryzuje kwasiarz, człowiek, który oblewa żrącym kwasem ludzi w tramwajach. Poparzonych zostało już dwanaście osób.
Poczułem ostre pieczenie na plecach.
Trudne, nasza córka nadal uważa, że